Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z wojny. Dziś mamy dwudziestego pierwszego sierpnia, pięćset czterdziesty czwarty dzień wojny na Ukrainie. Zaczynamy od kierunku południowego, na którym w ubiegłym tygodniu codziennie aktywna była rosyjska obrona przeciwlotnicza. Nie ma jednak informacji o tym, żeby Ukraińcom udało porazić się w ubiegłych dniach jakieś cele na półwyspie. Rosjanie także byli oszczędni, jeżeli chodzi o strzały. Dokonali jedynie ataku dronowego na miejscowość Reni na styku terytoriów ukraińskiego, mołdawskiego i rumuńskiego. Celem był tutaj silos zbożowy, podobnie jak celem innych ataków rosyjskich na cele w Ukrainie. Oprócz tego ciekawostką było uderzenie bezzałogowych dronów nawodnych ukraińskich na rosyjskie okręty nieopodal Sewastopola. Celem ataku były fregata nieco starszego typu Pytliwy i nowoczesny okręt patrolowy Wasilij Bykow. Rosjanie twierdzą, że bez strat udało im się odeprzeć ten atak, zniszczyć atakujące drony. No i nie ma żadnych dowodów rzeczywiście, żeby ten atak doprowadził do jakichś rosyjskich strat. W obwodzie chersońskim Ukraińcy nie zdołali rozszerzyć swoich przyczółków na wschodnim wybrzeżu Dniepru, natomiast Rosjanie zdołali przeciąć drogę pomiędzy Ołeszkami a Nową Kachowką. Ukraińcy zostali tu zmuszeni do wycofania się na wyspę nad Dnieprze. Oprócz tego nie udało się nigdzie poszerzyć ukraińskich przyczółków. Tak więc nie wiadomo, czy Ukraińcy tutaj rzeczywiście planowali lub planują jakieś uderzenie przez Dniepr, czy też było to działanie mające na celu odciąganie sił rosyjskich. W ubiegłym tygodniu Rosjanie głównie ostrzeliwali cele po stronie ukraińskiej. Ukraińcy byli mniej aktywni. Celem był znów Chersoń i Berysław, a także pozycje wojsk ukraińskich. Ukraińskie ostrzały zaplecza rosyjskiego tutaj były sporadyczne, natomiast na zapleczu uderzyli na pozycje rosyjskie w Nowomikołajewce. Rozwija się operacja ukraińska na kierunku zaporoskim. Yy, ostatni odcinek był w środę, więc stosunkowo niedawno, ale mimo to Ukraińcy pogłębiają swoje zdobycze w rejonie Robotynę. Już mają obecnie większość tej miejscowości zajętą. Rosjanie się trzymają na jedynie ruinach na południu tej miejscowości i podobna jest sytuacja, jeżeli chodzi o natarcie od Wielkiej Nowosiłki, gdzie po zdobyciu Urożajnego Ukraińcy i Najwyraźniej szykują się do ataku na Staromłyniwkę, kolejną miejscowość, mm, która jest już w głębi pozycji obronnych rosyjskich. Na odcinku donieckim symboliczne ataki rosyjskie w kilku miejscach, czyli nic nowego, żadnych y, realnych zmian. Ukraińcy też tutaj nie ostrzeliwują, więc najwyraźniej nie obawiają się tutaj tych ataków i tych sił, które tutaj Rosjanie mają. Rosjanie też w niewielkim stopniu wspierali artylerią i lotnictwem te ataki. Natomiast dramatyczna sytuacja nadal jest w rejonie Bachmutu, a dokładnie w rejonie miejscowości Kurdiumówka, Andriiwka i Kliszczijewka. Obydwie strony są tu bardzo aktywne, trwa tutaj mm, najprawdopodobniej ciężka bitwa pancerna, obydwie strony ponoszą duże straty. Jak widzimy, artyleria ukraińska na zapleczu rosyjskim tutaj z kolei jest bardzo aktywna mm, i Ukraińcy starają się tutaj zadać rosyjskim oddziałom jak największe straty. Oprócz tego Rosjanie próbowali przesunąć swoje pozycje na północ od Bachmutu, jednak bez widocznych sukcesów. Rosjanie napierali także w rejonie Biłochorywki, gdzie w ubiegłym tygodniu odnosili sukcesy. Uderzali także w lasach i w okolicach Kremiennej, choć także bez sukcesów mimo ciężkich walk. Natomiast sukcesem okazało się uderzenie w rejonie Swatowego, gdzie rosyjskie wojska znów przeszły przez rzekę Żerebec i stworzyły przyczółek na jej zachodnim brzegu. Jak pamiętamy, Ukraińcy w ubiegłych tygodniach zdołali zlikwidować przyczółek wojsk rosyjskich w tym rejonie i podobnie jak w ubiegłym tygodniu Rosjanie napierają od wschodu i od północy w kierunku Kupiańska. Tak jak mówiłem poprzednio, jest to ważny węzeł komunikacyjny dla Rosjan, z którego mogą kontrolować terytorium na wschód od Charkowa, jednego z największych i najważniejszych miast na Ukrainie. Pomimo dużych zaangażowanych tutaj środków, w tym lotnictwa rosyjskiego, postępy rosyjskie są tutaj na razie relatywnie nieduże. Oprócz tego w ubiegłym tygodniu trwał ostrzał granic rosyjsko-ukraińskich przez obydwie strony. Ukraińskie drony uderzały w rejonie Białogrodu, gdzie prawdopodobnie jednak nie odniesiono sukcesu. Były te drony zestrzeliwane przez rosyjską obronę powietrzną. Z sukcesem uderzono za to na stację kolejową w Kursku i drony cały czas terroryzują Moskwę, co powoduje między innymi wstrzymywanie lotów z moskiewskiego lotniska, moskiewskich lotnisk i dodatkowe straty gospodarcze i wizerunkowe z tym związane.
Natomiast zdecydowanie najciekawszym uderzeniem w wykonaniu Ukraińców było uderzenie na bazę lotniczą Solcy, w której stacjonowały bombowce strategiczne Tupolew Tu dwadzieścia dwa M trzy. Co najmniej jeden z tych samolotów, jest to udokumentowane, został doszczętnie spalony yy, dzięki uderzeniu drona. Nie jest jasne, czy są to bezzałogowce uderzające bezpośrednio z terytorium Ukrainy i przebywające tak duży dystans, ponieważ mówiono o tym, że uderzeń dokonano przy pomocy wielowirnikowców. Oznaczałoby to, że jakieś wojska specjalne ukraińskie są w tym rejonie i te krótkiego zasięgu wielowirnikowce wypuszczają z przysłowiowego lasu. Z kolei Rosjanie zdołali dziewiętnastego sierpnia uderzyć na Czernichów, gdzie znajdował się zjazd producentów dronów i żołnierzy, którzy ich używają ukraińskich. Siedem osób zginęło, prawie sto trzydzieści zostało rannych. Były także liczne ofiary cywilne. Natomiast no, uderzenie na cel, jakim jest zgromadzenie specjalistów zajmujących się dronami i także był tam eksponowany ich sprzęt z punktu widzenia wojskowego, był niestety jak najbardziej celowy. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.